Czy słyszeliście Państwo o kryptowalutach i bitcoinie?
Coś tam słyszeliśmy.
A inwestowaliście Państwo może? Albo ktoś z otoczenia?
Zdarzyło się z otoczenia.
Okej, z otoczenia. Jak wyszli na tym? Jakieś...
Raczej na minus.
Okej, raczej ciężko było. A ktoś może z otoczenia? Gdzieś tam wrzucał pieniądze jakieś?
Nasi znajomi inwestowali, tak.
Znajomi inwestują.
I jak ich rezultaty?
Stracili 15 tysięcy.
<laughs> Niestety, okej, czyli niezbyt przyjemnie, tak? A co pana stopuje przed tym, żeby zainwestować?
Błędna inwestycja sprzed lat w akcje.
A okej, czyli PTSD tak zwane.
Tak, wycofałem się z takich, no, szybki zarobek.
trochę.
Druga sprawa, niespanie po nocy też nie bardzo.
Okej.
Bo co chwilę tylko wchodziłem na rynek zobaczyć, jak poszło.
Dużo emocji było w tym.
Tak, No, przy shortowaniu najgorzej.
O, no zdecydowanie, zdecydowanie.
Także za dużo nerwów to mnie kosztowało, także nie.
Inwestowaliście panowie kiedyś w krypto? Może?
Trochę tak.
A nadal to jest aktywna inwestycja, czy kiedyś była?
To znaczy, to są takie grosze tak naprawdę, żeby się pobawić, zobaczyć, jak to wygląda.
Aha, czyli jakaś nauka w tym kierunku jest. I jakie krypto pan wybierał?
XSB i standardowo Bitcoin.
Inwestuje pan może?
Nie, to nie.
A w co pan inwestuje?
W metale.
Metale, czyli srebro, złoto, czy jeszcze platyna jakaś może?
No też.
Też takie? A w jakiej formie pan?
Monety bulionowe.
O, to bardzo fajny wybór. Czyli jest pan teraz zadowolony, bo ceny wyglądają przyjemnie.
Tak, Złoto idzie w górę.
Tak.
Srebro też ostatnio. 5 zł za gram.
A czy przewiduje pan już zbierać zyski niedługo z tego, czy raczej trzyma pan w długim dystansie?
Nie. Trzymam w długim dystansie.
Have you ever heard about crypto and Bitcoin?
Yeah.
Do you invest?
Yeah, I bought some, but not a lot, not much.
Okay, but when did you buy it?
2022.
So it's okay for you.
It's okay, yeah.
Okay, but have you explored other cryptocurrencies?
Not all of them, like it's too many of them.
Yes, but do you invest like in Ethereum, maybe in Uniswap or something like that?
I invest really small amounts of money.
Okay, but But still, it's good to learn.
Small amount, yeah. I read a little bit about something. Yeah.
Okay, so you've got this, and do you plan to sell it, or this is like for retirement money?
I don't plan anything. I don't know. I just like the technology, so I bought something.
You are there for the tech.
Yeah.
<laughs> All right. Czy słyszeliście Państwo o kryptowalutach? I bitcoinie? A czy inwestowaliście Państwo może?
Nigdy, nigdy nie inwestowałem.
Nigdy. A jakieś może ktoś z rodziny, przyjaciół, gdzieś dalej, skojarzenia jakieś?
Syn inwestował tam, ale potem już przestał i nic na tym nie zarobił.
O.
Także nie poszło, Nie poszło.
Okej, czyli nie poszło tak, jak miało być. Have you heard about cryptocurrency and Bitcoin? Do you invest in it, maybe?
You do. So do you have only Bitcoin or maybe some other currencies?
Ethereum.
Ethereum. Okay, so do you have a plan to sell it maybe in the future or you hold it for like retirement?
Maybe hold for retirement.
Okay, so for a long time. And Do you do something more with this crypto?
Yeah, long time.
Maybe you are on chain some degen stuff, something like that?
No. No, just Buying.
Just buying, holding and A jakbyście panie miały z 10 tysięcy na inwestycje, w co byście panie to przeznaczyły?
Yeah, holding, yeah.
Nie, to najpierw wycieczkę do Dubaju.
Zaju.
Prędzej w nieruchomości bardziej.
Czyli gdzieś na kupeczkę odkładać?
Ale jaką nieruchomość? Raczej
Ale no, za 10 to raczej nie uchwycimy, czyli
Średnio, no. No mamy teraz 10 i co?
siebie.
I idziemy na lody.
Aha, i nie wiadomo. <laughs> No, okej, Czyli przyjemności, tak?
Inwestujemy w lody.
Super.
Tak jest.
Nie wiem, złoto chyba.
Złoto.
Teraz akurat chyba tak.
Czyli albo pierścionek dla pani, albo jakaś moneta, coś takiego.
Złoto.
Złoto, czyli klasyczne, stara inwestycja.
Tak.
Inwestycja za dużo powiedziane.
No to może gdzieś ulokował pieniądze.
Chyba bym rozwalił.
Aha, czyli zabawa.
Teraz.
Sopot, kasynko, coś w tym rodzaju.
Kasyno nie.
Ja bym myślałam, że w jakiś własny biznes, jakąś własną działalność.
Szczerze, ja bym chyba w giełdę.
Giełda, czyli coś bardziej jak coś w tym rodzaju.
Tak.
Okej.
Ja bym zaczęła od złota, bo to jest takie najłatwiejsze jak dla mnie.
O. No tak, monetę kupić i można przytrzymać.
Aktualnie.
Chyba bitcoin.
Okej, czyli w bitcoina.
Ewentualnie złoto.
Okej, coś takiego.
Tak jest.